Ja siemano z tej strony, ja siemano widzowie z tej strony pięć pięć, jak mówiłem, to jest drugi odcinek dzisiaj z tej nowej gry. Po prostu chodzi o to, że to co słyszałem, to po prostu są kulki, po prostu wybieramy sobie kraj i po prostu będziemy panu, będziemy po prostu podbijać inne kraje i takie tam. Więc no, start new. I, i znowu. I co my tu mamy? Gdzie jest Polska? O, bo jest Polska. Start. Nie no, czerwona Polska. O. No okej. Mamy naszą Polskę. Okej, tam gra nas uczy, jak grać. Fajnie. Got it. Ulepszymy sobie tutaj rzeczy. Od razu zauważyłem. Chodzi o to, że musimy ulepszyć też te wojska, więc... Nie czekajmy, aż to się druszą naładuje. Albo w sumie są chyba żeglarze jacyś, więc lepiej wojska. Czekajmy chwilę. Okej, mamy już y, sam żołnierzy, wszystkich żołnierzy wykupionych. Tutaj możemy też kupić jakieś rzeczy. O, tutaj mamy jakieś, <gasps> mamy jakichś pilotów jeszcze. Bo to się przyda. No, to ulepszymy sobie to. Po prostu musimy, najlepiej będzie jak będziemy podbijać, najlepiej będzie jak będę podbijał te słabsze kraje na początek. Nie te już silne, duże. Po prostu gwiazdki, nie? Po prostu jak jakiś kraj ma mniejsze gwiazdki ode mnie, to, to powinien dać radę. Hmm. Siła wojska. Dawaj, ładować mi szybciej tę kasę. O co to? Hmm, okej. Dawać mi to. Za chwilę będziemy mieli pierwszą gwiazdę. Nuclear deterrence. Będziemy mieli chyba bombę atomową potem. Do kupienia. Zarąbiście, widzowie. Się ładuje kolejna gwiazdka.
Okej, szukajmy jakiś... O. Mamy jedną gwiazdkę, to ładujmy sobie całą, cały arsenał broń. Dobra. O, tu są jakieś małe. Jakieś małe. O, kurde, a co my tu mamy? Krotie mamy. Kuś. O, tu możemy podbić. Colonize. Tu, bo mają mało gwiazdek i co? Gdzie nasi wojskowi? Gdzie nasi wojskowi? Halo. O, przypłynęli. Giga Polska atakuje. Boom, bam, boom. Yeah, boy. Mamy to. Tak coś jest słabego? O, a jak wygląda? Ej, spadło no. A, bo straciliśmy wojowników, dobra. Żeby wojsko, kilka, trochę wojska straciliśmy podczas wojny, okej. Okay. To chyba o to chodzi. Chyba o to chodzi, z tego co rozumiem. Dobra. Fajnie idzie. To podbijmy sobie ten tutaj. Montener- Montenegro. Tutaj sobie odkryjmy. I tutaj też będziemy mogli podbić. I tu też. Co jest? Trzy gwiazdki? Wygraliśmy. Podbiliśmy to. Przewróćmy sobie nasze silne wojska. Colonize. Colonize. Czekaj, co? Płyną nasi Polacy? Płyną. No, trochę wojska straciliśmy, przyznaję. Gdzie Polska? O. O Boże, jak to spadło. Nam to spadło. Mocno. Dobra, idziemy podbić kolejny kraj. Podbijaj Polsko, dawaj, jesteś silna. Dobrze. Ej, mnie zastanawia, ile Stany Zjednoczone mają. Pójdę do Sto... Your European Base. Tam. Gdzie są Stany Zjednoczone? Tu są Stany Zjednoczone. Są jakieś wyspy.
Ile? Okej. To na razie nie będziemy mogli <laughs> podbić. O, tu są słabiacy. Cho, idziemy na nich. Bahamas. Bahamy, ha, Bahamy podbijamy, tak? Nie! Że Polska jest słaba. Przegraliśmy bi wojnę. No tak, zapomniałem. A ja jestem głupi. Jestem głupi, widzowie. Okej, dawaj. Dobra, teraz możemy podbić tą wyspę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj korona jest. Odkryjmy sobie tą wyspę. O, fajna muzyczka. O, tu jest jakaś mała wysepka. Mogli podbić też. Jej! I też będziemy mogli tutaj podbić. Więc to jest plus dla nas. To jest dla nas na plus. Dawać, ale, ale kasy. Bum. O, tu mogę marynarzy wykupić. Hm. Drużyna ekspedycji Polski, to. Okej, tutaj chodźmy. Wrócę, wróćmy się. I podbijmy tą małą, małą wysepeczkę. Płyną Polacy na wojnę. Normalnie. Dawać Polacy, jesteście potęgą. Ptium, ptium, ptium. Brawo Polacy. Brawo Polacy. Brawo, norm... Fantastico. Excelente. Lepszmy sobie. A tu? Jakieś słabe wysepki może? Są słabi, to wiem. No, dalibyśmy radę. No na... Ale tutaj już nie dalibyśmy, nie dalibyśmy rady. Dobra, idziemy podbić dalej. Chodźmy. Tu. Nie, to już podbiliśmy. Tu nie podbiliśmy. <laughs> Tylko dziesięć wojsk ma. Tylko dziesięć rząd, tylko dziesięć są ulepszeni, tak? Rutututu. Płynie, jak to suwa. I to też będziemy mogli podbić, widzowie.
Idziemy naprawić nasze wojsko. Nasze świetne wojsko, nie? Ja idziemy podbić tamtą kolejną wysepkę. No coś to postaram się zrobić dla was z tego serię, nie? No, bo czuję, że wam, że wam to się będzie podobać, nie? Ta gra. Więc no. Tam nasi Polacy płyną na wojnę i tutaj ekspedycję robimy. I będziemy mogli... I mamy kolejny kraj, do, do kolejną wysepkę, kolejny mały kraj do podbicia. No, no to co? Odkryjemy sobie całe to. To coś będziemy mogli podbić. O, tutaj już nie. I tutaj będziemy mogli podbić. Więc zarąbiście. Idziemy walczyć o niepodległość. Nie, to <laughs> oni powinni walczyć. Bo jakby zostają, ich kraje zostają przejmowane. Dobra. Postaramy, postarajmy się tutaj ich podbić. Płynie Polska. Bum, przy, przyjechała. Czy no, przy, przypłynęła bardziej. O! Tamten do mnie dołączył i nic mi się nie stało. Zarąbiście. Co wie. Czas ich podbić. Czas podbić sąsiadów. Przypłynęła Polska. I podbiła kolejny kraj. I podbiliśmy kolejny kraj, widzowie. Ej, upgrade'ujmy siłę. Żeby tutaj mogli walczyć oni. Bum, bum. I tu bum. E, tylko czy no, żołnierze to powinni być raczej tutaj najważniejsi. Colonize. Lecimy podbijać dalej kraje. No. <laughs> Ta gra jest moim zdaniem bardzo wciągająca. Mi się podoba. Się przyjemnie w nią gra. Więc też możecie sobie pobrać.
Okej. I tutaj będę musiał jeszcze sobie trochę podekspić, znaczy no ulepszyć, nie? Wojska naprawić. Teraz muszę, żeby tu wrócić, podbić ten kraj. I odkryć ten kraj tu. O Boże. Polska! Biało-czerwoni. A to duże odkryjmy, ok? Ciekawe, co tu jest. Wygraliśmy fajnie. Meksyk! O Boże! Tu są re mamy rebelianta, no. I tak by mi to nic nie dało. Podbiliśmy. My Polacy najsilniejsi. Widzicie, my każdego podbijemy. My będziemy w stanie każdego podbić, widzowie. My, Polska, nie damy rady. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No tutaj już są bardziej wyekspione kraje. Ale tutaj co my mamy? Jakaś, ma, jakaś mała wysepeczka. Oczywiście, że podbijamy, widzowie. U. Albanii jeszcze do końca nie wymaksowaliśmy. Gdzie to jest Albania? O, tu jest. Okej, fajnie. Wygraliśmy. Stąd. No, to było oczywiste. Dobra, wojsko nasze. Pols wo nasze polskie wojska padły. O nie. Trzeba podekspić. Boże. Odkryjmy sobie te kraje dookoła nas. Słowacja. A Niemcy? Ile mają siły? O Boże! Niemcy to są, ko ko są koksy. Serio. <gasps> Estonię możemy podbić. Estonię. Idziemy na Est idziemy po Estonię podbić. Moim największym celem czy wyzwaniem to jest podbić tą waloną Rosję. Bo nikt jej nie lubi. To jest też Ukraina chyba. Nie, to jest Białoruś. I tutaj jest Ukraina. Tak. Ukrainę byśmy też kiedyś mogli podbić, dołączyć do naszego teamu. Bo coś to lubię Ukrainę. O, tutaj możemy podbić. Płyną Polacy. Polska, Polska.
No, trochę się tam pobili. Ale my oczywiście wygraliśmy. Czemu mielibyśmy nie wygrać, co? Bum. I bum! Wymaksowany arsenał broni. Okej, tutaj mamy jakieś kraje. Finlandia. Tam mają jeszcze wojska lotnicze. Czy armie lotnicze. Hmm. Finlandię, Finlandię na razie zostawimy. Okej, mamy tam rebeliantów. I to jest ten największy bambik, nie? Zawalona Rosja. Ile ma? Przyznajcie, pewnie pięć gwiazdek mają. No oczywiście. I chyba Chiny. Nie no, Chiny. Mon... O, no proszę! No proszę! No proszę! I przyszły wojska lotnicze się bić. Gdzie moi Polacy? O, przyszli Polacy i nawalają się! Wygraliśmy! No tak, bo mieliśmy tu rebelianta. I mieli tu wojska lotnicze. Widzowie. No to Mongolia. Znaczy no Mongolia, okej? Mongolia to była jednak. Chiny! Gdzie? Wojska nie mają. Czekaj, to Chiny wojska nie mają! Independent? Hmm? Dobra, ulepszmy nasze wojska na wszelki wypadek. Możemy spróbować podbić Chiny. Jakby Chiny... O Jezus Maria, nie. Odwrót, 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 odwrót! Żałuję, żałuję, za, ża, ża, żałuję. Przepraszam, przepraszam panie Chiny. Przepraszam panie Chiny. Ja nie, ja nie, ja nie chcieć, ja nie chcieć. Ja nie chciałem, nie. Nie. No ale nie widziałem, nie widzieliśmy ich wojowników, widzowie. Jak my mieliśmy to wygrać? To ja nie wiedziałem, myślałem, że jest opuszczona, nie wiem czemu. Myślałem, że po prostu Chiny nie mają wojowników. Hmm.
I myślałem po prostu, że Chiny wojowników nie mają. No, mocne, mocne rzeczy się dzieją na tym odcinku i, i mamy tutaj do podbicia Georgia. Tutaj mamy kolejny kraj do podbicia. Tutaj mamy kolejny kraj do podbicia. No, robimy to, dobra. Podbijamy. Trzy wojska lotnicze lecą. No nie, no, no to powiedzieć. Koperek. Musiałem. Sobie przepraszam, musiałem. Mamy tam rebelianta. Mamy tam rebelianta, czyli to znaczy mamy szansę to podbić. Bo rebeliant nam pomoże. Więc powiem jedno. Znaczy nie, no, no to na późniejsze odcinki zostawimy takie kraje, jak już się jak będziemy doświadczeni. O! Taj, Tajkista, Tajkista możemy podbić. I Kyrgyz, Kirgizstan. Teraz należy do Polski. No więc do zobaczenia widzowie i cześć.